Cześć, witajcie. Mamy trzysta czterdziesty trzeci już odcinek naszej serii Daily Booster, w której codziennie otwieramy jeden boosterek do Magica, Pokemonów lub YUGIOH! W każdym razie dziś na otwarcie poleci Scars of Battle ze Speed Duel. Ostatnio chyba żadnego holosa nie było. Nie, był ten mm, Dino coś tam. No w każdym razie zdenerwowane dinozaury były. Yy, bardzo fajny boosterek z Kill the Raptora, więc może tym razem też nas holos uraczy. Tej paczki chyba chwilę już na kanale nie otwieraliśmy. Jest Joey, jest Gilford, no i co? The Sword Master. Paczka się średnio otworzyła. Uwaga, uwaga i lecimy sobie z naszą czterokartową paczką i mamy tak, pierwszą naszą kartą jest Spellbinding Circle. Nigdy mało takiej karty, no klasyka, Yugi tego używał. Mamy Launcher Spider, jeżeli mowa o klasykach, Bandyta Kate w swojej talii też tego używał. Fortress Whale Oath i to jest chyba karta rytuału właśnie do tej Forte-, Fortress Whale'a pierwszego. Yy, dokładnie, ale chyba jej nie widziałem wcześniej, albo przynajmniej zapomniałem o niej, więc może w rękach nigdy nie miałem. W każdym razie mm, no, służy właśnie do przyzwania tej karty, nic więcej nie robi, ale rysunek całkiem, całkiem przyzwoity, właśnie wynurza się ten, y, wieloryb forteca. Dobra, i naszą, uwaga, ostatnią kartą jest A Major Upset. Tym razem Holosa nie ma. Jest zdenerwowany Makimak i zobaczcie, zobaczcie, jak się chłopak zdenerwował. No i cóż, sytuacja stała się jasna, ale żeby sprawiedliwości stało się zadość, było trzysta czterdzieści dwa i cyk, mamy trzysta czterdzieści trzy boostery w naszej, w naszej serii. Wszystkie te karty znajdziesz w naszym sklepie. Link czeka poniżej w opisie tego filmu. Natomiast jeśli sam odcinek przypadł Ci do gustu, czy lubisz właśnie tak, tego typu nostalgiczne akcenty, koniecznie zostaw na łapkę w górę, napisz komentarz, powiedz też, jakie speed duele chciałbyś, żebyśmy otwierali. Przede wszystkim ostatnio były te areny, mm, teraz mamy Scars of Battle, było kilka abysów. Yy, chyba że w ogóle inne boostery, a niekoniecznie speed duele. W każdym razie jesteśmy otwarci na Wasze komentarze, także sekcja poniżej jak zawsze jest do Waszej dyspozycji. A my, drogi widzu, dziękujemy Ci za Twój czas i do zobaczenia już jutro w kolejnym Daily Boosterze. Cześć, trzymajcie się.